Dzień dobry. Dzisiaj przygotowuję podwójny posiłek. Podwójny posiłek, czyli moją sałatkę z bobu. Sałatkę z bobu, którą zjem częściowo dzisiaj, a resztę zabiorę ze sobą jutro do pracy w pudełku i zjem na zimno z bagietką. Nazywam się Grzegorz Caputa i uwielbiam smakować życie. Gotuję, jem, robię zdjęcia, filmy, piszę książki o gotowaniu. Chłonę wszystko, co mnie otacza. Stworzyłem przepisy Joli, jeden z największych projektów kulinarnych w sieci. Moje życie zawodowe i moje pasje obracają się dookoła kuchni. Podróżuję w poszukiwaniu nowych doznań. Zapraszam Was do mojego świata pełnego przepisów, smaków i obrazów. Przede wszystkim potrzebuję bobu. Tutaj mam pół kilograma. Pół kilograma bobu ugotowałem w gotującej osolonej wodzie. Gotujemy go 8-10 minut, generalnie do miękkości. Ja go nie obieram, będę go używał razem z łupinkami. Do tego będziemy używali sera feta. Ja mam 180 gramów, pokroiłem go sobie w kostkę. Potrzebujemy odrobiny słonecznika. Ten słonecznik uprażymy. Soli, 2-3 suszonych pomidorów z zalewy, 2-3 łyżek masła, no i jakichś 2-3 ząbków czosnku. Możecie oczywiście dać więcej. Aha, i jeszcze jedna rzecz. I pieprzu, czarnego pieprzu. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od uprażenia słonecznika. Rozgrzewamy patelnię. Wysoka temperatura. I jak się nam nagrzeje, wysypujemy na nią, na taką suchą patelnię, słonecznik i prażymy z jednej i z drugiej strony. Słonecznik nam się przyrumienił. Ściągamy go. Na naszą nagrzaną patelnię wędruje teraz masło. I czosnek. Czosnek na patelni trzymamy dosłownie minutę i dodajemy nasz bób. O. Bób delikatnie przyprawiamy pieprzem i dodajemy odrobinę szczyptę soli. Bób dusimy mniej więcej 3-4 minuty na małym ogniu. Z masłem, z czosnkiem, z pieprzem. Bób mamy gotowy. Do naszego naczynia przede wszystkim wędruje bób. No. Bardzo dobre. Dodajemy ser feta na górę. Pomidory suszone, one dadzą nam słodycz. O. I posypujemy wszystko prażonym słonecznikiem.
Sałatka gotowa. Będę za chwilę jadł, znaczy połowę zjem teraz, drugą połowę zabieram do pracy. Do takiej sałatki podaję często papryczki chili. Sobie kroję je cieniutko, tyle ile chcę, nożyczkami bezpośrednio do sałatki. Koniecznie zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, piszcie, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. Do widzenia.